Dzisiaj chciałem Wam pokazać pewną sztuczkę, która może Wam się przydać w momencie, gdy próbujecie zdobyć jakieś zestawienie pewnych punktów charakterystycznych na waszej geometrii. Idealnym narzędziem do tworzenia takich zestawień mogło być narzędzie typu tworzenie zestawienia otworów, tabeli otworów. No ale to narzędzie potrzebuje niestety otworów, zdefiniowanych otworów w naszej bryle. No, nie możemy biury naszego bryły czy naszego obiektu dziurawić, powiedzmy, czy powiedzmy wiercić mimo otworów, tylko po to, żeby móc te punkty zdefiniować. Jak w takim razie sobie możemy poradzić? Możemy to zrobić troszkę inaczej. Możemy na przykład wziąć, otworzyć ten element w nowym oknie, czyli otworzyć sobie w oknie modelowania. Utworzymy sobie tutaj gdzieś szkic na tym naszym jednej ze ścianek. No, nieważne w którym miejscu, bo tak naprawdę to, co potrzebujemy zrobić, to potrzebujemy narysować pewien, e, pewien znacznik. Ten znacznik może mieć na przykład e, jakiś tam charakter taki, żeby nie składał się na przykład z dwóch osi, osi, które będą um, o tej samej długości. Wyrównamy te dwie osie. No i wstawimy jeszcze, powiedzmy, okrąg, bo potrzebujemy tak naprawdę średnicy, obiekt um, o krawędzi kolistej, czy powiedzmy o krawędzi okręgu, żeby móc, to za chwilę zobaczycie, wstawić odpowiednio otwory. Załóżmy, że nasz otwór będzie, no ten znacznik będzie miał średnicę powiedzmy trzech milimetrów. Spróbujemy jeszcze ewentualnie tylko zdefiniować osie. Osie niech będą też zależne powiedzmy od średnicy otworu. Na przykład mm, pomnożymy je przez jeden i może trzy dziesiąte milimetra. No i mamy w tym momencie element, nasz znacznik zdefiniowany. Teraz ten znacznik możemy na przykład wykorzystać jako, stworzyć z niego po prostu blok. Więc wybieram funkcję tworzenia bloku, wskazujemy geometrię, wskazujemy punkt wstawienia, to będzie środek tego naszego znacznika. No i w tym momencie napiszmy sobie, że to jest, tworzymy element typu znacznik. No i mamy znacznik w tym momencie utworzony. On tworzy się od razu w liście części, zobaczcie, jako kolejny blok. No i co możemy zrobić? No, mając taki blok, może ten skasuję akurat, możemy bezpośrednio wstawiać ten nasz, na taki blok na nasz rysunek. Wystarczy go tylko e, kliknąć na nim prawym klawiszem myszy, wstawić plus, wybrać opcję wstaw blok i zobaczcie, możemy na przykład w wygodny sposób zaznaczyć te punkty, w których chcielibyśmy, żeby na przykład e, współrzędne zostały gdzieś tutaj na przykład wyznaczone. Więc na przykład spróbujmy wstawić ten element jeden tutaj, być może jeszcze potrzebujemy jakiś znacznik w tym miejscu. No i w ten sposób budujemy listę w bardzo prosty sposób, widzicie, wstawiając tylko odpowiednie znaczniki charakterystycznych punktów na geometrii, których współrzędne chcielibyśmy poznać. Teraz zobaczcie, jeżeli zakończymy nasz szkic i przejdziemy do modelowania tutaj z powrotem do naszego rysunku, to to, co musimy zrobić na początek, to musimy jeszcze ewentualnie wstawić z tego naszego na nasz widok ten właśnie znaczniki. Możemy je właśnie w tym momencie odnaleźć na przykład, że to jest ten nasz element i mówimy, że chcemy pobrać szkice modelu z nasz, na nasz rysunek, na nasz rysunek szkice z modelu. No i zobaczcie, w tym momencie znaczniki zostały wstawione. To jeszcze nie wystarcza, żeby zdefiniować listę części, bo musimy wstawić tutaj jeszcze znaczniki środków. A robimy to przez opcję automatyczne linie środkowe. I tu zobaczcie, mam taką funkcję, która nazywa się uwzględnij także geometrię ze szkiców, co spowoduje, że automatycznie, zobaczcie, zostały nam w tym momencie te, te szkice, te, te, te punkty środkowe, znaczniki zaznaczone. Nie, nie, nie potrzebujemy już w tym momencie mm, tego szkicu, więc możemy szkic wyłączyć, zostaną nam same tylko punkty charakterystyczne jako takie oznaczone. I zobaczcie, teraz jeżeli wybiorę, wybiorę opcję tabelę otworów, załóżmy, że będę chciał względem tego narożnika mierzyć współrzędne. Następnie musimy wskazać punkty, z których będziemy tabelę budować i automatycznie, zobaczcie, taka tabela jest tutaj przez program budowana i wstawiana na nasz model. No jedyne, co musimy zrobić, to tak naprawdę wejść w edycję tej tabeli, czyli na przykład możemy wejść sobie tu w ustawienia, nagłówek, na przykład tabela punktów kontrolnych na przykład. Wstawiamy odpowiedni opis, następnie zdefiniujemy sobie na przykład opisy kolumn, na przykład punkt. Możemy zdefiniować też, tu są współrzędne x, y, ewentualnie opis nam nie będzie potrzebny, więc możemy na przykład usunąć opis i zobaczcie, w tym momencie po zamknięciu mamy odpowiednio zdefiniowaną tabelę punktów kontrolnych, wszystkie punkty zostaną automatycznie opisane, no i możemy w ten sposób już mieć szybko utworzoną taką tabelę, no bez potrzeby ręcznego wprowadzania czy definiowania tej tabeli, co może zawsze prowadzić jakiś błąd, a w takim przypadku mamy możliwość no, szybkiego utworzenia tabeli, korzystania, korzystania z narzędzi istniejących. Wystarczy tylko odpowiednie znaczniki sobie wcześniej zdefiniować. To tyle, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.